Ciekawi mnie, co dzisiaj.
Marshmallow, siema.
O, elo.
Siema, elo. Jak tam życie mija?
No jej. No dobrze, ja idę gdzie?
Też się tu przeprowadziłeś?
No, nuda było wcześniej.
Bo byłem tam na tych wykrzywionych wieżach, z czego co pamiętam, jak to się nazywało. Tam normalnie ludzie skakali, tylko prosili o autograf. I nie wiem co. O, wziąłeś sobie twoją kolę.
O, ktoś mi dał piciu, wiesz?
Kolę ci dał.
Och, ale się najadłem.
A mam ci pokazać, gdzie mam mój dom?
No.
Ten żółty tutaj taki. Mam ci oprowadzić? A
No, jeśli możesz.
ty potem po swoim.
Ej, też masz u siebie dużo broni?
No też tu leżały.
Też.
Też tu leżały w domu.
No, u mnie też. Też u mnie dużo właśnie broni leży.
Opa, tu jest też jakaś skrzynka, ale jej wolę nie tykać, bo do niej klucza nie mam. No tu jest takie wyjście na podwóreczko. Tu mamy tą skrzynkę.
O, a ja mam do nich wszystkich klucz. Wiesz?
Ale nie otwieraj.
Pa.
O, a znowu pistolety jakieś. Dobra, niech to zostaw tam to leżeć.
No.
O, pa, tu.
Poczekaj, bo do mnie poczekaj, bo żona mnie woła do domu, zaraz będę.
Dobra. O.
Dobra. O, już jestem.
Dobra, dobra. Ja se te...
Zamykam ci oczywiście. Ja jestem wypity na 90.
Muszę...
O, ja nie wchodzę, bo ty...
O Jezu, ale to skrzynka. O. Pójdę
Co ty tam, sąsiad?
se położyć to w lodówce tutaj. Albo tu na stoliku, o tym barek.
O, mogę jedno piciu? A.
No weź se.
Nie, dobra, chodź.
Tu śpię na przykład.
Oprowadzaj.
A mam tu taki...
Nawet ładna.
Komputera jeszcze nie zamontowałem, ale mam zamiar kupić.
Wygodne łóżko.
I tu mam takie...
Poczekaj, mogę coś tylko zrobić? Poczekaj. A potem ja. Dobra. Ej, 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 ej! Dobra, odsunię dzień ze krzesła.
Dobra, teraz oprowadź mnie po swoim domu, bo cię po moim oprowadziłem.
Dobra. Chodź, chodź za mną.
Dobra, idę.
O, ale mnie dupa boli po tym ślizganiu. Się poślizgałem.
Chodź. Najpierw garaż się oprowadzę. Tu i moje Lamborghini.
Ale to jest BMW.
BMK. BMW, widzisz jakie piękne?
No widzę.
99 litrów. 59 to mało. Ej, mamy gdzieś tu w pobliżu stację, a dobra.
Mamy, no mamy tam.
A tutaj mam swoje takie składowisko. Poczekaj, tylko wyniosłem śmieci na chwilę. Dobra, poczekasz? O, już, widzisz?
No to jest szopa, nie garaż.
Ładny. O. No, można powiedzieć, że szopa. Za niedługo będę to niszczył i będzie tutaj garaż taki, wiesz? Gdzie ty jesteś? Chłopie, nie wchodź do...
No i w środku.
Jeszcze ci nawet...
A jak widzę, no to tu masz taki salonik.
Chodź Chodź tu.
Kuchnię masz, widzę, jadalnię.
Tu masz kuchenkę. O, tu masz, jeśli jesteś ranny na przykład.
No dobra. O, patrz, co ty masz dziecko, że masz trzy te?
Nie, po prostu do mnie goście czasami przyjeżdżają i potrzebna.
A, dobrze.
No chodź, dalej tu.
To jak ja będę przychodził do ciebie zjeść?
Chodź jeszcze na tył najpierw. O, tu masz takie podwóreczko.
O, no, mieszkałem raz tutaj w takim domku, kiedy ty jeszcze tu nie mieszkałeś. To było z 5 lat temu tu mieszkałem, ale gdy jeszcze nie byłem Spidermanem.
No. No chodź.
No to, ale ty mnie blokujesz. Dziękuję. I teraz...
Tutaj mam taki salonik. Tu.
O, telewizję masz? Widzę.
O, pokaż gdzie.
Tutaj.
Gdzie? Bo ja jestem ślepy czasami.
Tutaj.
A, no.
O, widzę zdjęcie twojej żony.
Najnowsze te... Gdzie? No, chodź.
Piękna.
Tutaj masz taki pokoik mój. Tu mam łazienkę.
No, czyli tu...
Tu gram też nie mam komputera. Dobra, wchodź. Ja zamykam. Tu mam...
Dobra, i tu jest. O, co to za skrzynka? Może ci ją rozwalę, bo jestem silny.
Pa, coś ci zatańczę. Lubię tu tańczyć.
Ja też nie.
Pa, świecę się.
Ja też umiem ten twój taniec, jak ty się... Pa, ja co ja umiem. Czekajcie. Co?
Bym.
Ja mogę tylko dokończyć?
O, znowu mi coś się w systemie psuje. A siema, marszmelo.
No, chodź. Tutaj mam. Dobra, no i chodź.
Ja zaraz idę do domu i idę spać.
Chodź, pomożesz? Chodź mi pomożesz trochę porobić u mnie w domku, dobra? Pomożesz mi to rozwalić? To?
No, mogę.
O, dziękuję, sąsiad.
Dobra, ja chyba idę spać, przeparkuję se autko.
A. Które ty masz?
No ja tutaj mam.
Złotówę?
No.
A ja jadę na stację. Ile masz litrów?
34.
Ale tu Lamborghini ktoś ma, Boże. A jakie masz autko? Lambo?
A to twoje? Tamto czerwone?
Nie, to nie moje. Ale ktoś... O, zostaw moje autko. Też tankujesz? Ile masz procent?
A ja już mam 45, coś takiego, 50 już mam. Potankuję, nie?
Dobra, ja już podjeżdżam. Jeszcze muszę zapłacić.
Mam 100.
Ja mam 53.
Idę też zapłacić.
Poczekaj na mnie, pójdziemy razem.
Proszę.
Poczekaj, ja sikam na pali. O, już.
Dobra.
Się sikam. Poczekasz na mnie?
No to czekaj, to ja będę już przy moim domu parkował.
Uuu, ładnie nawet w tym sklepie. O, coś ciekawego tu mają. O, dobra. I mam 100. Znaczy jestem napojony, bo coś kupiłam. Dobra, ja jadę. O Boże, sąsiad, wybuchła stacja prawie. Wiesz? Ty, a mam jakieś tu bloki, sąsiad?
Chyba nie.
Spider?
Nie wiem.
Idziemy sprawdzić?
Ciąg dalszy nastąpi.